Cześć, jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, pokażę Wam moją kolekcję palet. I z góry Was przepraszam, bo już jest późno. Jest godzina 24, ja już jestem też zmęczona, także może mi się trochę język plątać. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Natomiast bardzo chciałam nagrać dla Was dzisiaj ten odcinek, więc jeżeli jesteście zainteresowani, co się znajduje w mojej kolekcji paletek, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. W trakcie tego filmu możecie usłyszeć, że po niektóre palety będę sprzedawać, ale muszę Was zmartwić. Otóż kiedy Wy widzicie ten odcinek, to już jest dawno po wyprzedaży moich kosmetyków, także warto być ze mną na Instagramie, no bo tam właśnie się dzieją takie rzeczy, zresztą mówiłam Wam też o tym w poprzednich odcinkach z tej serii. Natomiast oprócz tego zapraszam Was na mój Vinted, bo jeżeli coś zostało, to właśnie tam zostanie wystawione. No i tyle z ogłoszeń parafialnych, przejdźmy już do tego, co ja tutaj mam. Słuchajcie, mam dwa pudełka. Pierwszy z nich wygląda w ten sposób i mam psa na kolanach, także dzisiaj polowe warunki, że tak powiem. W ogóle dajcie znać, co myślicie o tym tle. Pierwszy raz nagrywam na tle. Wybrałam sobie taki kolor, ale możecie dać znać, jakie by wam pasowało. Co więcej, mogą być ustawienia jeszcze nie takie, no bo tak jak mówię, nagrywam na tym tle pierwszy raz i nie do końca wiem jeszcze, z czym to się je. Boże, jak mi się język plącze, jest naprawdę już późno. Dobra, przejdźmy do tego, co ja tutaj mam. Pierwsza paleta, a i wszystkie paletki, które tutaj dzisiaj Wam pokażę, są jeszcze dostępne, podlinkuję Wam na dole. Pierwsza paleta, jaką dzisiaj tutaj mam, dziudziuś, ale jak się będziesz mnie tak trzymał, to myślę, tutaj nie poradzimy. <laughs> Mam psa, który się trzyma centralnie za moją rękę. Masakra. I <laughs> nie musicie to zobaczyć.
1 hour later.
Dobra, wracając. Jak widzicie, ta paleta była przeze mnie mocno użytkowana i muszę Wam powiedzieć, że jak naprawdę na paletę z AliExpress to to jest świetna paleta jakościowo i ja Wam ją polecam. Mam też taką dużą tej samej firmy, ale pokażę ją Wam w dalszej części tego odcinka, natomiast one pochodzą z AliExpress i uważam, że jeżeli chodzi o cenę do jakości, to te palety naprawdę są świetne. No i jak możecie się domyśleć, ona ze mną zostaje. Dalej mam paletę od Zmalowanej, znaczy że ona nie jest całkowicie od Zmalowanej, bo ja mam tutaj jeden wkład z palety Viva Vivy, dlatego że on bardziej mi się podobał. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tą paletkę, to muszę Wam się szczerze przyznać, że jej używałam dwa razy. Nie jest to konsystencja cieni, za którą ja, wiecie, skaczę w ogień, jest genialna i tak dalej, ale też nie uważam, żeby były jakieś tragiczne, no ale tak jak mówię, te cienie średnio do mnie pasują, jak widzicie, ja się lubię w różach, dzisiaj teraz pewnie na mnie nakrzyczycie, Anita, znowu taki sam makijaż, ale jak Wam pokażę, jaką paletą był robiony, no to zrozumiecie. Ale muszę zostawić sobie tą paletkę na wierzchu i popróbować, zobaczymy, co z tego będzie. Na razie nie pawam do niej miłością, ale też nie pawam do niej nienawiścią. Ona też jeszcze ze mną zostanie. Dalej mam paletę Eveline Sparkle. Bardzo lubię tą paletę, uważam, że jest świetna jakościowo. W ogóle Eveline ma genialne jakościowo te palety. Jak widzicie, tak ona się, słuchajcie, prezentuje. Uważam, że jest przegenialna, przekozacka. Ja kocham miłością od pierwszego włożenia pędzla i to opakowanie jest w ogóle sztosiwo. Bardzo mi się podoba. O, dalej mamy paletę, która dzisiaj stąd wychodzi. To jest paleta I Choose What I Want. Nie, Anita, stój, to jest I Choose to Dream On. Ja ją, słuchajcie, kupiłam do testów, na teście się skończyło, także ona trafi na wyprzedaż. Tak wygląda w środku, ona ma takie niebiesko, zielono, różowo-brzoskwiniowe rozświetlacze. Ja jej użyłam w teście i nigdy więcej, także ona stąd dzisiaj wychodzi. Kolejna paleta, która albo trafi do filmu z bublami, albo dzisiaj stąd wyjdzie, to jest paleta Wibo I Choose to Dream, nie, to jest Rhythm of Freedom i ona trafi albo do bubli, albo do testu właśnie, albo na wyprzedaż jeszcze zobaczę. W ogóle chcę Wam zrobić taki odcinek bublami, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy jest sens pokazywać buble, które są stare, w sensie to nie są jakieś nowe kosmetyki, tylko właśnie starsze. One i tak już raczej nie są jakieś rozchwytywane, no nie wiem, muszę się zastanowić, no ale jedno z dwóch, albo trafi na wyprzedaż, albo trafi do bubli właśnie. Dalej jest kolejna paleta Wibo, która dzisiaj stąd wychodzi, to jest paleta Neutral. O ile metaliczne, o, jej się nie da otworzyć w całości. Także tak ona się prezentuje. O ile metaliki są spoko, tak maty są dla mnie w żaden sposób niesatysfakcjonujące i nigdy satysfakcjonujące nie będą, także ona stąd dzisiaj również wychodzi. O, dalej mamy paletę Burn, którą ja bardzo lubię. W ogóle bardzo lubię cienie od Eveline. Jak widzicie, mocno była przeze mnie swego czasu użytkowana i ona dzisiaj ze mną zostaje, bo uważam, że to jest naprawdę genialna paleta, jeśli chodzi o przedział ceny do jakości. Dalej mamy paletę, do której ja mam bardzo duży sentyment, bo ja tą paletę dostałam od mojego chłopaka bodajże na moje pierwsze urodziny, kiedy byłam z nim. I paleta, no to jest paleta ze Sleeka, paleta się nazywa Good Night Sweetheart. I mam do niej straszny sentyment i zostawiam ją właśnie z sentymentu, bo mimo że te cienie to nie są cienie, po które sięgam w pierwszej kolejności, tak musicie mi uwierzyć, że ten sentyment jest i będzie, także ona ze mną zostaje. Dalej mam paletę, z którą nie wiem, co zrobić, bo to też jest Sleek, to jest już Snapshot 732, a to była paleta 1030. Jeśli chodzi o paletę Snapshot, to ona tak się prezentuje w środku i muszę Wam powiedzieć, że te cienie, wiecie, wpisują się teraz w trendy, bo są kolorowe i tak dalej, ale chyba już po nią nie sięgnę i ona trafi na wyprzedaż. Dalej mamy paletę, którą szczerze mówiąc użyłam tylko raz, to jest paleta Jungling. Tak ona się prezentuje w środku i ją sobie jeszcze zostawię do testów, bo no tak jak mówię, użyłam jej tylko raz. A oprócz tego mój chrześniak uznał to za paletę farb i po prostu malował tymi cieniami jak farbami po kartce.
Także ona swoje przeszła, ale tak jak mówię, ja użyłam jej tylko raz. Dalej mam paletkę, której się pozbywam, to jest Sorbet Eyeshadow Palette. Użyłam jej jeszcze parę razy. Ja po prostu nie lubię akurat tej palety z Lovely. Nie sprawdza mi się, uważam, że jest średnia i nic po prostu na to nie poradzę. Nie umiem z nią pracować, także ona stąd dzisiaj wychodzi. Dalej mam paletkę Essence, która również stąd dzisiaj wychodzi, bo to nie jest najgorsza paleta z tego, co pamiętam, ale najlepsza też nie i no na co mi ona? Może się komuś z Was przyda, trafia na wyprzedaż. Dalej mam paletę, którą kocham i uwielbiam, to jest Peach Desire z Lovely. No, uważam, że te cienie akurat z tej palety są genialne, nic się w tej kwestii nie zmienia, także ona ze mną zostaje, bo to naprawdę jest cudeńko. Dalej mam dwie paletki Miyo, które również ze mną zostają. Tutaj mam Carnival 06 i Holy Grail 16. I obie ze mną zostają, tej jeszcze nie miałam okazji użyć, na pewno zobaczycie ją w jakimś filmie na Instagramie. A tej użyłam i uważam, że naprawdę jest świetna, także one ze mną zostają. Dalej mam paletę od Catrice, którą sobie zostawiłam do testu Catrice, którego nigdy nie użyliście. Tu jest paleta, która już dzisiaj idzie do śmieci. Jak widzicie, są tutaj dwa denka. To jest, słuchajcie, paleta, która już nie ma w sprzedaży, ale to jest Frankie Rose to Hollywood. Tak się nazywa. I te metaliki, jak widzicie, były przeze mnie mocno, mocno tutaj denkowane. To muszę przyznać. Natomiast no teraz już po nią nie sięgam i to się już nie zmieni. Zresztą ona jest stara jak świat, także ona idzie do śmieci. Tutaj mam paletę, do której nie pawam nienawiścią, ale też nie pawam do niej miłością. I to jest Catrice Fresh Nude i to jest paleta Neville Nude 010. Tak się ona prezentuje w środku i ona trafia na wyprzedaż, no bo tak jak mówię, ja już po nią nie sięgam. Dalej mam trzy paletki od Eveline Cosmetics, Twilight, Sunrise i Modern Glam. Wszystkie kocham, bardzo fajnie mi się nimi pracuje, ja je lubię, wiem, że są też ludzie, którzy ich nie lubią, mi się one fajnie sprawdzają i naprawdę chętnie po nie sięgam, także wszystkie trzy ze mną zostają. Dalej mam paletę, której jeszcze nie miałam okazji użyć, ja ją kupiłam do testu Wibo nowości i to się pojawi na kanale na pewno po tym odcinku. I to jest Heartbreaker Go Nude. Tak ona się, słuchajcie, prezentuje w środku. Zobaczymy, czy to będzie innowacja cieni Wibo. Mam nadzieję, że tak będzie, no bo kolory naprawdę zapowiadają się fajnie, no i mamy pędzelek, a nie jakąś pacynkę. Paleta mi przypomina troszkę paletę z Urban Decay, tak, ale mogę się mylić. Dajcie mi znać, do czego wy ją byście porównali, a ona będzie w teście nowości Wibo, także ona zostaje, bo to nowość jest. Tutaj mam paletę Maxineczki, którą, jak możecie zobaczyć, ja mam denka, także ja ją bardzo lubię, chętnie po nią sięgam na wyjazdy. W zeszłym roku była też ze mną w Korbielowie i nadal uważam, że to jest świetna paleta i ona ze mną zostaje. Tutaj mam paletę, która jest repliką Huda Beauty Nude.
I słuchajcie, ja jej użyłam tylko raz na live'ie i uważam, że to jest dno, nie paleta. I ona idzie stąd dzisiaj raczej do śmieci, nie będę Wam jej sprzedawać i nie polecam akurat, to jest replika, czy tam podróbka z AliExpress z firmy UCanBe. Natomiast wiem, że są palety na AliExpress, które są inspirowane i naprawdę mogą być fajne jakościowo. Tej akurat nie polecam, nie kupujcie jej, bo to jest dramat. Lecimy dalej. Tu mam białą czekoladkę i ona jest już w stanie <laughs> dosłownie no rozwalonym, o. Natomiast tak się ona prezentuje i słuchajcie, ja już po tą paletę nie sięgam, ona jest zepsuta i ona najwyżej pójdzie do śmieci. No i dzisiaj się z nią żegnam. I szczerze mówiąc, to nie przepadam za konsystencją czekoladek tych starszych wersji, tych nowszych chyba nawet nie miałam, także no na początku były spoko, ale teraz jak mam inne cienie, to uważam, że są lepsze palety, także ona dzisiaj stąd wychodzi. No i też jest już stara, także co tu dużo mówić. Mam jeszcze jedną czekoladkę. Tak się ona, słuchajcie, prezentuje i tą sobie zostawię. To jest Mint Chocolate, dlatego że nie mam dużej ilości takich ciemnozielonych cieni, a wiem, że na jesień takie cienie będą u mnie pożądane bardzo mocno, także ją sobie zostawię. I z tą akurat zieloną fajnie mi się pracowało, także mam też nówkę sztukę dla Was na rozdanie, na pewno któregoś razu się pojawi, a ona jeszcze ze mną zostanie. Tutaj mam Eveline Dreaming Mocha, którą bardzo lubię. To jest taka brązowa paleta, bardzo dzienna, bardzo taka basicowa. Naprawdę fajnie mi się z nią pracowało i chętnie po nią sięgam, kiedy robię sobie taki typowy dzienny makijaż, nic takiego, wiecie, nadzwyczajnego, także ona ze mną zostaje. Dalej mamy Sofix Makeup Revolution, która również ze mną zostaje. Bardzo lubię tą paletę, bardzo, bardzo lubię tą paletę i jeżeli nawet po nią już tak bardzo nie sięgam, to zostawiam ją z sentymentu, bo to jest naprawdę genialna paletka i uważam, że jest świetna. To jest akurat wersja Extra Spicy. Dalej mamy moją miłość, czyli Miyo w współpracy z BeautyVTricks. Kocham i uwielbiam tą paletę, mam już dwa denka w cieniu czarnym i beżowym. Uważam, że to jest paleta kompletna, genialna, cienie są świetnej konsystencji, zajebiście się z nimi pracuje. Naprawdę Vanessa zrobiła kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o tą paletę i ona ze mną oczywiście zostaje, bo to jest nie dość, że wersja limitowana, wiem, że jeszcze kilka sztuk zostało i już nie będą jej doprodukowywać, no to jakby same cienie w sobie są przegenialne. Dalej mam paletkę, która dzisiaj stąd wychodzi, to jest paleta właśnie brązów, to jest paleta z jakiejś chińskiej stronki, to jest bodajże replika palety Morphe B, nie mam zielonego pojęcia, B35 chyba, ale pewnie poprawicie mnie w komentarzach, już się nią cała ubrudziłam, także To jest już stara paleta, nie chcę Wam jej sprzedawać, bo to jest chińska paleta, a jakby ja je testuję na własną odpowiedzialność, także ona stąd dzisiaj wychodzi. Dalej mam paletę, która się nazywa Reloaded Iconic Division i muszę Wam się przyznać, że ja po nią jakoś za chętnie nie sięgam i to się chyba już nie zmieni, także ta paletka stąd wychodzi. Ja ją kupiłam bodajże wtedy, kiedy chciałam zamówić sobie Sultry od Anastazji i nie byłam pewna, czy te kolory będą mi pasować, no ale ta paleta dzisiaj stąd wychodzi, bo na nic mi się już nie przyda. Dalej mamy taką małą paletkę, której jeszcze nie miałam okazji używać, to jest paleta z Makeup Revolution, ten ponczuś, i swatchowałam te dwa metaliczne cienie, uważam, że są genialne, także ona ze mną zostaje i na pewno w makijażu na Instagramie ją ujrzycie. Dalej mam trzy palety od Huda Beauty i może zaczniemy od tych, które na pewno ze mną zostają, czyli paleta Amethyst fioletowa. Powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam te metaliczne cienie i jak widzicie, no naprawdę mocne wgłębienie one mają i naprawdę sięgam chętnie po tą paletkę, także ona ze mną zostaje. Dalej mam Hudę Neon Orange, która też ze mną zostaje, bo uważam, że jest super i naprawdę z tą paletą akurat fajnie mi się pracowało, dużo lepiej niż z tą zieloną i uważam, mam ją dzisiaj zresztą na oczach, co prawda ten makijaż ma już z 8 godzin lekką ręką, ale naprawdę, naprawdę genialna jest ta paleta. Bardzo fajnie mi się z nią pracuje, szczególnie z tymi matami, genialnie mi się je rozciera, bardzo, bardzo lubię na niej pracować. No i jakby samo opakowanie jest super. Ja jestem na tak, także Neon zostaje ze mną, to jest paleta Orange. No nie mogę niestety tego samego powiedzieć o palecie Neon Green. Ja uważam, że to jest najgorsza paleta z tych wszystkich trzech. Te metaliki są średnie, maty są średnie, ja jej użyłam dwa razy, więcej jej nie użyję. Ona pójdzie na wyprzedaż, także ktoś szczęśliwy kupi sobie ją za naprawdę dobrą cenę, bo ja dzisiaj się z nią żegnam. Niestety nie chcę jej w swojej kolekcji, bo tylko będzie jakby kurzyć się. Ja po nią już sięgać niestety nie będę. Dalej mamy taką kasetkę, nie mam pojęcia, co to tu robi. To jest kasetka z wkładami I Choose What I Want z Wibo i ona ze mną zostaje, bo ja akurat mam takie, które mi najbardziej odpowiadają, czyli chłodny bronzer Sweet Coffee, róż Cayenne i rozświetlacze dwa z nowej kolekcji tutaj u dołu, czyli Shimmer 1 i Shimmer 2, Sweet Candy i Delicious Toffee oraz dwa z poprzednich kolekcji, taki opalizujący na zielono i rozświetlacz złoty Golden Cream. A także to dzisiaj ze mną zostaje, bo to jest paleta jak dla mnie idealna, jeśli chodzi o konturowanie. Dalej mamy małą Zoiwę, która też ze mną zostaje. To jest akurat Caramel Melange. I muszę Wam powiedzieć, że do dziennych makijaży na lato sprawdza mi się przegenialnie i jak wiecie, robię sobie taki make-up, no make-up, to chętnie po nią sięgam i w niej sobie chodzę. Dalej mamy dwie palety, które oczywiście ze mną zostają. To są palety od Anastasia Beverly Hills. Ja mam tutaj Rivierę i Norvinę, obie kocham i uwielbiam i Aczkolwiek muszę być szczera ze sobą i z Wami, uważam, że Riviera jest paletą dopełniającą i uważam, że jest trudniejsza w pracy i w konsystencji, jeśli chodzi o cienie, niż Norvina. Norvina jest dużo łatwiejsza w pracy dla mnie, jednak Rivierą trzeba troszkę bardziej uważać, troszkę bardziej skupiać się na rozcieraniu, bo te cienie same z siebie niestety mi rozcierać się nie chcą i ja naprawdę muszę się, wiecie, taką lekką ręką trochę dłużej pobawić, żeby one fajnie wyglądały, ale da się. Nawet ten nieszczęsny fiolet, który był taki problematyczny, udało mi się go opanować, także ona jest do opanowania, a Norvina jest cudowna w każdym calu, także one ze mną zostają. Dalej mam paletę, której jeszcze nie miałam okazji użyć, to jest paleta od Ingrid Cosmetics, ona ma się tak prezentuje w środku i na pewno użyję jej w jakimś filmiku na Instagramie. To samo mam z paletą Eveline, bo miałam Wam robić jej test, ale coś mi nie pykło, czasu chyba mam za mało po prostu. I to jest ta Angel Dream, ale na pewno na Instagramie jej użyję, jak nie na YouTubie, to na Instagramie zobaczycie ją w użyciu. Także opakowanie ma przepiękne, tekturowe, środek również ma przepiękny, także ja już się nie mogę doczekać, aż zamoczę w niej pędzel i też ją sobie zostawię na wierzchu, żeby po prostu z niej korzystać. Dalej mamy paletę firmy Jessup, której też nie miałam jeszcze okazji <laughs> mieć w swoich rękach w sumie, żeby jej użyć i na pewno też użyję jej w filmie na Instagramie. Słuchajcie, to jest paleta, która ma w sobie i cienie, i produkty do konturowania twarzy. Tak ona się, słuchajcie, prezentuje. Tutaj są dwa rozświetlacze i dwa róże oraz rząd cieni. Na pewno właśnie w jakimś filmie na Instagramie jej użyję, bo w filmie na YouTubie chyba nie będę miała okazji. Dalej mamy dwa Freedom System z Inglota i teraz no z bólem serca, ale chyba dzisiaj żegnam się z paletą Inglot, bo po nią nie sięgam. To raz, dwa. Te cienie są dla mnie za suche. Wolę dużo bardziej mokre konsystencje cieni. Uważam, że są za suche, są dla mnie ciężkie w pracy i to jest bez sensu, żeby ta paleta leżała i się psuła, kiedy może mieć nowego właściciela, także ona idzie na sprzedaż. Dalej mam paletkę, która ze mną zostaje. To jest paleta, w której ja sobie sama kompletuję cienie. Tutaj są pojedyncze cienie bodajże z Hean. Tutaj mam jakiś cień, nie mam pojęcia z czego, tu jest Maybelline, a tutaj mam turbo pigmenty z Glam Shopu, także ona ze mną zostaje. Dalej mam paletę, która dzisiaj stąd wychodzi, to jest paleta AliExpress, tak ona się prezentuje w środku. Jestem na nie. Dalej mam paletę z firmy Focallure, która uważam, że jest przecudowna i jeżeli chcecie zamówić sobie paletę za AliExpress i się nie boicie, to polecałabym właśnie tą. To jest bardzo kolorowa paleta, bardzo kompletna, jeśli chodzi o cienie, takie wiecie, bardziej zmyślne, artystyczne i bardzo dobrze mi się z nią pracuje, chętnie po nią sięgam, także ona ze mną zostaje. Dalej mamy paletę do konturowania, to jest paleta I Love Revolution i tutaj jest paleta rozświetlaczy. Też jeszcze nie miałam okazji jej użyć, bo to jest nowość, tak naprawdę nie mam pojęcia, co ona tu robi, nie powinno jej tu być, ale whatever. Tak się ona prezentuje w środku, także jak na pewno jej użyję, to dam Wam znać. Dalej mamy paletę z rozświetlaczami, to jest Miss Rosie. Tak ona się, słuchajcie, prezentuje i ona idzie dzisiaj stąd, bo ja po nią po prostu nie sięgam. Dalej mam paletkę, która była inspiracją palety Jaclyn Hill z Morphe. Tak ona się, słuchajcie, prezentuje w środku. Tutaj jeden cień mi się posypał, ona dzisiaj idzie do śmieci, bo to jest badziew. Po prostu to jest badziew, w tym się nic nie da zrobić i uważam, że są dużo lepsze palety, nawet na AliExpress. I ostatnia paleta, jaką mam w swoich zbiorach, to jest paleta James Charles. Na razie tylko raz miałam okazję jej używać w tym kolorowym makijażu, który tutaj możecie zobaczyć. I powiem wam szczerze, że byłam bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. Przykleiłam sobie w ogóle u góry tą taką folikę z nazwami, żeby wiedzieć, które cienie są które. Tak ona się, słuchajcie, prezentuje w środku. Uważam na chwilę obecną, że to jest świetna, kompletna paleta do pracy. Co prawda nie miałam palet Be Perfect jeszcze w swoich rękach, ale jak na razie to ta, jeśli chodzi o kolorowe palety, przybija wszystko. Jest tak takie moje małe, ukochane, upragnione dziecko, które zawsze chciałam mieć i cieszę się, że już trafiła w moje łapki i jest w moich zbiorach, no i oczywiście zostaje. Także tak, moi drodzy, tak się prezentuje moja kolekcja paletek. Dajcie znać, jeżeli macie którąś z tych paletek i macie jakąś opinię na jej temat, a ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Koniecznie wpadajcie do mnie na Instagram i na Vinted, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczenia i cześć!